Dzień dobry, witam Państwa na konferencji Prawa i Sprawiedliwości we Włocławku. Jest ze mną pani poseł Joanna Borowiak, pan senator Józef Łyczak i pan radny Krzysztof Kowalski. Drodzy Państwo, spotykamy się dzisiaj w okolicach Dworca Włocławskiego, bo chcielibyśmy przekazać Państwu informację dotyczącą programu Kolej Plus. I właściwie pamiętacie Państwo w 2007 roku, kiedy w 2017 roku, kiedy nasi obecni tutaj parlamentarzyści lobbowali za tym, żeby wpisać nasz dworzec do inwestycji kolejowych i on został wpisany, to pamiętamy, jak dzisiejszy włodarz naszego miasta, prezydent Włocławka, wyśmiewał ten pomysł, mówił, że nie będzie tego, mimo tego, że to jego koledzy zrzucili wcześniej ten projekt, jak rządzili, z listy, która ponoć była, więc tutaj ci parlamentarzyści dokonali wpisu na listę właśnie inwestycji dworcowych i dzisiaj ten dworzec się buduje. Ale proszę Państwa, my właściwie chcielibyśmy przekazać Państwu informację, że prezydent naszego miasta mógłby zalobbować u swojego partyjnego kolegi marszałka województwa kujawsko-pomorskiego o to, żeby nie dyskryminował mieszkańców Włocławka i nie dyskryminował mieszkańców naszego regionu, bo można było skorzystać z programu Kolej Plus dla dobra mieszkańców i dla rozwoju tej infrastruktury kolejowej, a niestety z tego nie skorzystano. I bardzo proszę o szczegóły pani poseł Joanna Borowiak.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, kilka dni temu został rozstrzygnięty nabór do programu Kolej Plus do 2028 roku. Program jest finansowany w postaci bardzo dużej kwoty. Rząd w ubiegłym tygodniu zwiększył to finansowanie z blisko 6 miliardów złotych do ponad 11 miliardów złotych decyzją pana premiera Mateusza Morawieckiego. Jakież było nasze zdumienie, kiedy zobaczyliśmy, że wśród 34 pozytywnie zaopiniowanych projektów modernizacji linii kolejowych, odtwarzania połączeń kolejowych, budowy przystanków, budowy łącznic kolejowych nie ma ani jednego programu województwa kujawsko-pomorskiego. Jesteśmy zdumieni zaniechaniem ze strony marszałka województwa udziału naszego regionu w tym programie, w którym, trzeba to powiedzieć wyraźnie i podkreślić, 85% inwestycji finansuje Skarb Państwa. 15% finansują albo urzędy marszałkowskie w kraju, albo łączą to finansowanie również z pieniędzmi poszczególnych gmin, które wnioskują do programu. Jak wygląda to wnioskowanie? Otóż Ministerstwo Infrastruktury ma takie dane. Ja także jako poseł, pan senator również mamy informacje od naszych samorządowców z województwa kujawsko-pomorskiego, że byli zainteresowani i wskazywali panu marszałkowi takie potrzeby, aby włączyć się W ten program, aby móc skorzystać z dofinansowania, sięgnąć po ogromne pieniądze. Bez udziału Urzędu Marszałkowskiego nie jest możliwy udział w programie, dlatego że Urząd Marszałkowski jako organizator transportu kolejowego w województwie musi dokonać uzgodnień z samorządami, które wnioskują o realizację określonych potrzebnych mieszkańcom inwestycji. Żaden projekt nie wpłynął zaopiniowany przez Urząd Marszałkowski. Widać ewidentnie kompletny brak wizji dla transportu kolejowego w naszym województwie, a tak naprawdę brak zainteresowania transportem kolejowym, bo, szanowni państwo, chociażby niech przemówi jeszcze inny fakt, iż do dziś nie jest rozstrzygnięty przetarg na przewozy regionalne, ale nieskorzystanie z programu Kolej Plus uważamy za ogromne zaniechanie na niekorzyść naszych mieszkańców. I właśnie także po rozstrzygnięciu tego programu, kiedy wśród 34 wniosków nie znalazł się ani jeden wniosek z naszego województwa, bo nie został ani jeden złożony, rozdzwoniły się telefony i mamy konkretne informacje od samorządów z województwa kujawsko-pomorskiego, które są zdumione tym właśnie, że takich uzgodnień nie poczyniono. Resztę informacji bardzo proszę pan senator Józef Jeczak.
No, szanowni państwo, wszyscy ubolewamy nad tym, co przed chwilą powiedziała pani poseł, szczególnie mieszkańcy naszego regionu, bo spraw, które mogłyby być załatwione tym programem, jest bardzo dużo. Ja akurat mam biuro, jak państwo wiecie, w Ciechocinku i do Ciechocinka w okresie, w sezonie letnim przyjeżdża bardzo dużo, szczególnie ludzi starszych do sanatorium, gdzie aż się prosi, żeby uruchomić to piękne połączenie, które było do niedawna, kilka lat wstecz jeszcze, między Aleksandrowem a Ciechocinkiem. Pisałem nawet w tej sprawie prośbę do pana marszałka. Przyrzeczenia były. Zajmiemy się, panie senatorze, tą sprawą. Teraz była idealna okazja ku temu. Niestety sprawę przez pana. To jest bardzo ważne, bo mamy kurort Ciechocinek, jeden z najpiękniejszych w Polsce i w Europie. Również tak jak na początku zaznaczyliśmy, trzy lata temu była jedna z pierwszych konferencji tutaj, gdzie teraz powstaje, gdzie jest budowany dworzec. Wówczas większość kolegów z opozycji, pan prezydent i koledzy z ugrupowań nam przeciwnych wyśmiewali. Wyśmiewali nas, że to są kolejne mrzonki. Dziś już widzimy, projekt jest realizowany z maleńkim opóźnieniem, może miesięcznym, ale to zostanie nadrobione. To było spowodowane warunkami klimatycznymi, nie opóźnieniem załogi, a załoga jest z Budimexu, jak państwo wiecie, buduje dużo taniej, znacznie inaczej. Oferent był wybrany najtańszy za niecałe 26 milionów. Powstanie dworzec. Dworzec będzie Oddany, jeżeli nam nie przeszkodzą jakieś inne nadprzyrodzone, prawda, czynniki, mam na myśli tą sytuację geopolityczną, jaką w tej chwili mamy, w 2023 roku i co na pewno ucieszy mieszkańców, i wówczas połączenie Włocławka z Warszawą ile będzie zajmowało? Godzinę i 5 minut, prawda? Godzinę i 5 minut, nie tak jak w tej chwili blisko 2,5 godziny, prawda? 2,5 godziny, także myślę, że wszyscy na to czekamy i wierzymy w to, że władze województwa, również miasta, obudzą się w tym kierunku, ażeby tą sytuację, jaką mamy na kolei w tej chwili lokalnej. Państwo również wiecie, co w tej chwili myślę, prawda? Że praktycznie pociągi są zatrzymywane, ludzie nie mają czym dojechać do pracy, dzieci do szkół. No takiej sytuacji być nie może. Być nie może. Wierzymy w to, że ona ulegnie zmianie.
Bardzo dziękuję, pan radny Krzysztof Kowalski.
Szanowni Państwo, dużo mówi opozycja, członkowie Platformy Obywatelskiej na temat pozyskiwania środków zewnętrznych. Teraz, jak pani poseł powiedziała, 11 miliardów złotych rząd polski położył na tacy. Niestety, ani Włocławek, ani województwo kujawsko-pomorskie nie skorzystało z tej oferty. Pan prezydent z Platformy Obywatelskiej, pan marszałek z Platformy Obywatelskiej mówią dużo o pozyskiwaniu środków. W tym przypadku ewidentnie zaniechani tego właśnie działania. Nie pozyskali ani złotówki. Myślę, że dla Włocławka, dla całego regionu kujawsko-pomorskiego jest to olbrzymi policzek właśnie dla członków Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jak Państwo śledziliście, pewnie wiecie Państwo, że duże pieniądze wczoraj na rozwój infrastruktury, można powiedzieć kolejowej, bo tramwajowej w Toruniu zostały przeznaczone z pieniędzy zewnętrznych, rządowych, a więc widać, że są samorządy, które sięgają po te środki i rozwijają swoje małe ojczyzny, natomiast no niestety we Włocławku chyba przeważa kwestia, można powiedzieć, legitymacji partyjnej, która jest ważniejsza niż rozwiązywanie poszczególnych problemów. Także apeluję jeszcze raz z tego miejsca do pana prezydenta o to, żeby zainteresował swoich kolegów, którzy zasiadają w zarządzie województwa, do tego, żeby aplikowali o te środki, które są dostępne dla mieszkańców naszego miasta i rozwiązywali te problemy. Bardzo serdecznie dziękuję.
Apelujemy także do marszałka województwa, żeby wsłuchiwał się w głos mieszkańców, w głos samorządów województwa kujawsko-pomorskiego i zechciał sięgnąć po ogromne środki finansowe na wsparcie połączeń kolejowych, na to, by kolej była bliżej także mieszkańców województwa kujawsko-pomorskiego, żeby nie dochodziło do tego typu karygodnych zaniechań.
Bardzo dziękuję. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Pan senator mówił o połączeniu Aleksandrów Kujawski-Ciechocinek, które mogłoby z tych pieniędzy być może być zrealizowane, gdyby ktoś aplikował. Jakie jeszcze potrzeby samorządowcy zgłaszali, no, o które w końcu nie aplikowano?
Pani redaktor, wiemy, że takie potrzeby zgłaszali samorządowcy, chociażby prezydent Torunia, z którym wczoraj też na ten temat rozmawiałam, który składał bezpośrednio takie potrzeby panu marszałkowi. Mamy również informację o tym, że między innymi wśród tych gmin były miasto Chełmno, Grudziądz, gmina Grudziądz, gmina Koronowo, gmina Żnin, ale wiele samorządów również rozmawiało bezpośrednio nie tylko z Ministerstwem Infrastruktury, ale także z marszałkiem województwa kujawsko-pomorskiego. Nie wiem, czy dowiemy się dziś od pana marszałka, jakie to były samorządy i dlaczego jest takie zaniechanie ze strony zarządu naszego województwa, ale kto nie jak organizator transportu kolejowego w województwie, a jest nim marszałek województwa, powinien najlepiej znać potrzeby. Te potrzeby są ogromne i właśnie na skutek, może inaczej, w odpowiedzi na te ogromne potrzeby poszczególnych gmin i mieszkańców gmin właśnie powstał program Kolej Plus, na który jeszcze raz przypomnę, rząd w ubiegłym tygodniu dwukrotnie podniósł finansowanie. Jest to dzisiaj ponad 11 miliardów złotych. Prawo i Sprawiedliwość odpowiada na potrzeby ludzi. Chcemy, żeby kolej była bliżej ludzi. Wiemy doskonale, jak ważne jest odtwarzanie tych połączeń kolejowych, które były kiedyś likwidowane. To są po prostu takie miejsca na mapie poszczególnych województw, które są po prostu odcięte często od komunikacji i wykluczone. Ten program zapobiega wykluczeniu komunikacyjnemu. Sięgnijmy po niego, panie marszałku.
Czyli te samorządy złożyły jakby swoje aplikacje do Urzędu Marszałkowskiego, tylko to z urzędu nie wyszło dalej po prostu.
Potrzebne są uzgodnienia z marszałkiem, więc samorządy mówiły marszałkowi o swoich potrzebach.
Mhm.
Niektóre w pierwszym etapie złożyły też te zapotrzebowania do Ministerstwa Infrastruktury bezpośrednio, ale bez uzgodnień i gwarancji ze strony marszałka, bo marszałek musi zagwarantować odpowiednią ilość pociągów, które będą kursowały przez 5 lat,
Mhm. Z marszałkiem, z zarządem województwa. Mhm. Rozumiem.
jeśli chodzi o daną linię kolejową.
Mhm.
Niestety takich uzgodnień musiało nie być, skoro nie ma żadnego projektu.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.